Witam uprzejmie. Wyśmienicie znów spotkać się na Frynie Square Garden. Wyśmienicie jak smaczna dieta, która jest uprzejmym sponsorem tego materiału. 10 listopada na rudzkim parkiecie w porze obiadowej spotkały się basketowe drużyny Czerwionka z Olimpią. Czerwionka wygrała. Co prawda nie mecz, ale pojedynek rzutowy, który polega na oddaniu tak rzutu, aby piłka nie dotknęła tablicy, obręczy czy siatki. Zobaczcie, widzowie. Sam przebieg meczu w pierwszej kwarcie był wyrównany. Amerykańscy naukowcy i pan Lucek potwierdzają, że smaczna dieta ma znaczenie. Smaczna dieta pudełkowa wyostrza zmysł, ukierunkowany na zbiórki ofensywne. Dzięki niej trafiasz nawet trudne rzuty trzypunktowe. Nawet kiedy pierdoli w ciebie obrońca. Proszę wybaczyć za wyrażenie. Twoje cyrkowe zagrania tym razem mają sens. Ba, nawet rzuty po czasie są w czasie. Pani Magdalena już proponuje panu Sushiemu taką dietę. Pan Adam właśnie zamówił. Pan Lucek i amerykańscy naukowcy ostrzegają, że niedobór witamin wywołuje zaskakujące reakcje boiskowe. Zobaczcie.
Pozdrówcie smaczną dietę. A ten kanał uprzejmie zasubskrybujcie. Czytał Tomasz Chrząstek.